W Woli która pozwoli na zwiększenie, czyli zaproszeni goście z oraz
Witam. Państwo znacie? Moja żona.
Niemiec.
Witam. A to jest student w Warszawie medycyny. Tak, tak.
Burmistrz, wiceburmistrz.
Proszę Państwa, witam wszystkich, którzy sprzeciwiając się przyrodzie przybyli w ten szczególny dla nas dzień do Woli Dużej koło Biłgoraja na teren Zamojszczyzny do przedsiębiorstwa Ambra.
Meine Damen und Herren, ich möchte hier alle herzlich willkommen heißen und begrüßen, die heute gegen das Wetter gekommen sind zu uns, zu Ambra.
Witam szczególnie serdecznie. Proszę o oklaski, będzie nam cieplej w ten sposób.
Es wird uns wärmer, wenn
Witam serdecznie pana wojewodę,
Auch Herrn Wojewoda möchte ich herzlich begrüßen
burmistrza
und den Bürgermeister
oraz wójta gminy Biłgoraj.
Sowie den Wójt der Gemeinde Biłgoraj.
Witam wszystkich akcjonariuszy Ambry, witam akcjonariuszy ze strony niemieckiej.
Ich möchte alle Aktionäre der Ambra sowie die Aktionäre der Firma Faber von der deutschen Seite begrüßen,
Witam naszych partnerów z Włoch, Niemiec i Polski.
sowie unsere Partner aus Italien, Deutschland und Polen.
Witam pracowników, przedstawicieli biznesu, naszych przyjaciół nie tylko.
Ich begrüße unsere Mitarbeiter, Vertreter der polnischen Wirtschaft, unsere Partner und nicht nur sie.
Proszę Państwa, 21 dni temu zakończył się rok 94.
Meine Damen und Herren, vor 21 Tagen ist das Jahr 1994 zu Ende gegangen.
Dziś zaczął się natomiast nowy rozdział w historii naszego przedsiębiorstwa.
Heute ist dagegen ein neues Kapitel in unserer Geschichte eingeschlagen worden.
Minął okres burzliwego rozwoju przedsiębiorstwa we wszystkich aspektach jego istnienia. Był to kolejny rok działalności przedsiębiorstwa, czwarty już.
Das war das vierte Jahr im Bestehen unseres Unternehmens.
Kiedy dziś uświadamiam sobie, że 4 lata temu grupa 10 ludzi, nie posiadających ani pieniędzy, ani kwalifikacji do działalności rynkowej,
Wenn ich heute daran denke, dass vor 4 Jahren eine Gruppe von jungen Menschen ohne Geld und auch ohne Kompetenzen im Business, ja,
rozpoczęła w Polsce produkcję szampana,
hat in Polen eine Produktion von Schaumwein angefangen hat
że mając zaledwie 20 tysięcy dolarów kapitału, rozwinęła ten biznes i nie zbankrutowała.
und dass diese Leute mit einem Startkapital von 20.000 Dollar dieses Unternehmen aufgebaut hat, ohne inzwischen pleite gegangen zu sein.
Proszę mi wierzyć, sam nie mogę uwierzyć w tą historię.
Glauben Sie mir, ich glaube an diese Geschichte nicht.
Proszę Państwa, jednakże najważniejszym faktem, który zdarzył się w mijającym roku,
Jedoch die gibt das über 11 Millionen D-Mark,
co czyni tę tutaj zrealizowaną inwestycję jedną z największych inwestycji zagranicznych na ścianie wschodniej w Polsce.
was diese Investition, die wir hier realisiert haben, zu einer der wichtigsten Investitionen in dieser Region Polens werden lässt.
Znajdujemy się w tej chwili w nowym magazynie.
Wir befinden uns gerade in dem neuen Lager.
Za chwilę obejrzycie Państwo nowe hale rozlewnicze, nowe linie rozlewnicze, leżakownie z automatycznym systemem chłodzenia, wydział podwójnej fermentacji.
Anschließend werden Sie eine neue Abfüllanlage, einen neuen Lagerkeller und einen neuen Gärkeller besichtigen.
Wydział podwójnej fermentacji jest to jedyna tego typu instalacja znajdująca się w tej chwili w Europie Środkowo-Wschodniej.
Die Abteilung der zweiten Gärung ist die einzige Abteilung dieser Art im Mitteleuropa. Vermögens unseres Unternehmens.
Ich nowoczesność decyduje o sile i potencjale przedsiębiorstwa do walki na rynku.
Deren Modernität entscheidet über die Kraft des Unternehmens, sich auf dem Markt zu behaupten.
Jednakże żadne przedsiębiorstwo, niezależnie od nowoczesności swoich środków trwałych oraz wielkości kapitałów finansowych,
Jedoch kein Unternehmen, unabhängig von der Größe des Anlagevermögens und des vorhandenen Kapitals,
żadne takie przedsiębiorstwo nie jest prawdziwie konkurencyjne, jeśli nie rozwija i nie rozbudowuje wartości i zasobów niematerialnych.
ich möchte, dass dieses Beispiel in Polen für einen Erfolg eines Privatunternehmens stehen kann.
Cel konkursu jest łatwy, należy wskazać lepsze wino, czyli ambry.
Das Ziel des Tests ist einfach. Es ist der bessere Produkt zu zeigen.
Trzeba natomiast dwóch chętnych do wystartowania w tym konkursie. Właśnie, więc zaczynamy konkurs.
Also, der Test beginnt.
Jeszcze kogoś jednego możemy doprosić.
Wir brauchen noch einen Freiwilligen.
Czy jest jakiś chętny? Stefan, ty się piszesz? Prosimy Stefan. Stefan Schmidt, rodem z Biłgoraja, aktor i malarz.
Schauspieler und Maler aus Biłgoraj stammen.
Tylko słuchajcie, nie pomieszajcie sobie, żebyście wiedzieli, które z którego wzięliście.
Nur nichts durcheinander bringen.
W pani prawej ręce znajduje się, pani Ewo. Które jest lepsze? W prawej czy w lewej ręce? W prawej, tak?
Welcher ist besser?
W lewej. W lewej. 2 do 1, lewa do prawa. Dna i zapraszam już pana...
Ja jeszcze powiem tylko słóweczko od siebie, ponieważ ja studiuję technologię żywności i ja na zajęciach na trzecim roku miałam badania organoleptyczne, tak to się fachowo nazywa.
Also,
I ja myślę, że jako po prostu zawodowo doskonale potrafię oceniać wina, chociaż jestem abstynentem i myślę, że wybrałam jednak to właściwe wino.
Właśnie, pani Ewa jako jedyna wybrała nasz szampan, gorące brawa dla niej.
Frau Bachowicz studierte Lebensmitteltechnologie und
Chciałbym bardzo podziękować panu profesorowi Palikotowi za zaproszenie mnie na tą imprezę. Myślę, że nie zaprosił mnie dlatego, że jestem najlepszym znawcą ich produktów. Myślę, że państwo również nie są jak gdyby na tej zasadzie.
Na tej samej zasadzie zaproszenia.
Zunächst möchte ich mich sehr für die Einladung bedanken. Die bekam ich sicherlich nicht deshalb, dass ich ein ausgezeichneter Weinkenner bin.
Wierzę w to, że prezes Palikot, zresztą widać, że jest pewny swojej firmy i swojej sytuacji, po prostu dał szansę wojewodzie, żeby się czymś pochwalić mógł na terenie województwa.
Ich vermute, dass Herr Palikot, der sich seiner Firma und seines Erfolges sicher sein kann, eine Chance geben möchte, dass ich auch etwas über mein Geschäft erzähle.
Województwo zamojskie jest gdzieś daleko od Warszawy. Nawet pani rzecznik Wachowicz nie mogła znaleźć miejscowości na mapie, chyba jadąc również.
Die Wojewodschaft Zamość liegt sehr jenseits und abseits der Zentren und sehr weit von Warschau entfernt, sodass Frau Wachowicz auch